Wtorkowy poranek na padlu. Ten gość zrobił taki...
Powiedz
Nie, nic nie mów, nic nie mów. <laughs> Zrobił taki progres, że, że naprawdę szacun. Za niedługo... Za niedługo zawody tutaj jakieś chyba powinny być grane.
Tú sabes lo que quiero, sabes lo que busco. Anda
Sorry, że trochę opakowanie tutaj zepsułam.
Cześć dziewczyny.
Ej, to ty możesz tu wejść.
Ja nie wiem, czy ja się zmieszczę, co? Ja chyba za duża jestem. Co będziecie gotować?
Nic nie będziemy gotować.
Będziecie teraz sobie
My już ugotowaliśmy coś.
<laughs> Czereśnie?
Jak coś, to to można oderwać. To możesz oderwać i sobie odrysować. A ja nie będę tego odrywała. Okej, to jak chcesz to odrysować?
Niuniuś, Charlie?
Po prostu. Na przykład tak. O tak? I ja tak zrobię i odrysuję.
Jak będziesz chciała pić, to przyjdź do babci, okej?
Nie, ja cię zawołam i ty przyjdziesz.
I ja przyniosę? A ty księżniczko.
No bo ty weszłaś tu, więc przyjdziesz tu.
Mhm.
Chodź.
It's the way that you walk in the room. Your heart is a beacon. Don't need a reason to love you. It's easy to do. I'm lost in your smile. It's been a while. These are the sweetest moments we share in a world that's moving. We're already there. Hand in hand, we're chasing the sun.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.